To miał być kolejny ważny krok w rozwoju miasta. osiemdziesiąt milionów złotych z funduszy szwajcarskich. Wśród planowanych zadań rozbudowa schroniska dla bezdomnych zwierząt, modernizacja budynku Urzędu Miejskiego, inteligentne systemy zarządzania energią w obiektach miejskich, ambitne plany, solidna dokumentacja, ale na liście podstawowej Konina zabrakło.
Tego jeszcze nie wiemy, czy te środki otrzymamy, czy nie otrzymamy. Wiemy, że jesteśmy na liście rezerwowej, wiemy, że znaleźliśmy się na niej i to nas w sumie cieszy, bo nie ma tam Turku, który zajął na przykład sześćdziesiąte ósme czy któreś i nie ma koła z siedemdziesiątego ósmego chyba miejsca i Piły nie ma, ale jest Konin, więc z tego się cieszymy, bo jesteśmy wciąż jeszcze w grze.
To oznacza, że miasto nadal może pracować nad projektami, ale dofinansowanie będzie możliwe tylko wtedy, gdy któreś z dziewiętnastu wybranych miast zrealizuje swoje inwestycje taniej niż zakładało.
Przez najbliższe miesiące te projekty, które tych dziewiętnastu miast, które są na liście głównej, będą sprawdzane i także nasze będą sprawdzane pod wieloma względami, aspektami i zobaczymy wtedy, w listopadzie myślę, jak sądzę, czy będziemy mieli szansę na realizację którychś z naszych projektów. Wierzę, że tak, że niektóre z tych naszych projektów uda się zrealizować.
Wnioski gotowe, potrzeby realne, ale pieniędzy przynajmniej na razie nie ma. Konin może jedynie liczyć, że gdzieś pojawią się oszczędności, a wtedy być może lista rezerwowa zamieni się w szansę na realizację planów.
Przypominam, że wtedy, kiedy pisaliśmy projekty szwajcarskie, inflacja była dużo wyższa, to było gdzieś dwa lata temu, a wiemy, że teraz ceny przetargów są dużo niższe. Liczę na to, że po aktualizacji tych dokumentów wygeneruje się suma pieniędzy, która pozwoli nam, miastom rezerwowym, realizować te, te nasze projekty.
Wśród kluczowych zadań znalazła się także budowa ronda przy ulicy Brunatnej.
To po konsultacjach i z mieszkańcami, i z przedsiębiorcami ustaliliśmy całą listę projektów. Są wśród nich na przykład rondo przy terenach inwestycyjnych, ale też na przykład dokumentacja na przejście przez tory, jest rozbudowa urzędu, jest cyfryzacja, jest monitoring w mieście dla poprawy bezpieczeństwa. Tych projektów jest wiele, jest ich kilkanaście.
Konin ma gotowe projekty, sprecyzowane potrzeby i pełną dokumentację. Brakuje jedynie finansowania. Na razie pozostaje cierpliwość, gotowość do działania i nadzieja, że dobrze przygotowane projekty nie pójdą na marne, bo przecież rozwój to nie tylko pieniądze, ale też konsekwencja w dążeniu do celu.